Witam, witam mordeczki. Weekend z top ligami. Przed nami 9-12 września. Będzie włoska Serie A, Bundesliga z Niemiec, La Liga w Hiszpanii, Premier League angielska, polska Ekstraklasa, będzie też pierwsza polska liga, francuskie Ligue 1 i holenderska Eredivisie. Zapraszam do oglądanka. Polską oczywiście zaczynamy Ekstraklasą, Warta z Zagłębiem na remisie 3,30. Widzew przegrywa u siebie z Cracovią za 2,75. Śląsk Lechia 1 2,20. Co się z tą Lechią dzieje? Radomiak Wisła Płock na remisie tutaj tym razem 3,40. Górnik Zabrze również remisuje z Piastem za 3,30. Miedź pokonuje Koronę za 2,10. Pogoń z Lechem, fajny meczyk i mi się wydaje, że jeden z większych pewniaków tej kolejki w polskiej Ekstraklasie. Bardzo wysoki kurs, bo 2,40, no niby przeciwko mistrzowi Polski, no ale mistrz Polski gra jak gra ostatnio, ma swoje problemy, można powiedzieć, że ma tragiczne problemy. Nie wiem, czy można tak powiedzieć, że ktoś ma tragiczne problemy, no ale Lech widocznie je ma. Poza tym Lech będzie grał z Villarrealem, pucharem Myszki Miki, tak więc europejskie puchary Lecha zmęczą trochę zawodników, na pewno zmęczą zawodników, no bo przede wszystkim Lech będzie chciał tam chociaż urywać jakieś punkciki, by te pieniążki wpływały do klubu, co przyczyni się do zaniedbania ligi. I tak, jak wiecie, w tym sezonie intensywność grania meczy jest na dość dużym poziomie, no a Lechowi doszły puchary europejskie. Pogoń za to próbuje iść na mistrza, więc ten Lech prawdopodobnie pokona. Pokona za 2,40 i tak myślę będzie to wyglądało. Raków Legia, no tutaj jedyneczką za 2-0, dlatego że warszawiacy grają na wyjeździe, mimo że Raków w tej chwili ma swoje malutkie problemy wewnętrzne. Jagiellonia Stal 1 2-0-5. Pierwsza polska liga to GKS Tychy Odra na jedynce 2-0. Ruch pokonuje Zagłębie Sosnowiec za 2,35. Skra Częstochowa, Arka Gdynia, dwójeczka 1,90. Stal Rzeszów remisuje z Wisłą Kraków za 3,40. Łęczna przegrywa u siebie z GKS-em Katowice za 3,15. ŁKS pokonuje Bruk-Bet u siebie za 3,35. Sandecja na wyjeździe pokonuje Puszczę za 3,0, a Chojniczanka u siebie wygrywa z Podbeskidziem za 3,10. Na zakończenie Resovia pokonuje Chrobrego również na wyjeździe za 3,05. Dość wysokie kursy w pierwszej polskiej lidze, no ale ostatnio chyba tablica polskiej pierwszej ligi była około 850 do przodu na czysto. Tak więc myślę, że jest to liga, gdzie wchodzą dość spore kursy.
Mamy standardy z Ligi Polskiej, a na nich Jagiellonia po całości, Miedź Legnica z podpórką i Wisła Płock strzeli bramkę do wyjęcia 331. Na drugim standardzie mamy Śląsk Wrocław z podpórką, Pogoń Szczecin po całości i obie strzelą w meczu Widzewa z Cracovią 578 do wyjęcia. Kupon Royal z Lig Polskich to Pogoń Szczecin z podpóreczką, Górnik Piast na overze 1,5 bramki i Raków Częstochowa, tutaj zakład bez remisu, tak więc nie odważę się po całości tego Rakowa puknąć, no ale zakład bez remisu jak najbardziej 647 do wyjęcia z Royala z Polski. Liga niemiecka to Werder z Augsburgiem na jedynce 1,70. Bayern ogrywa Stuttgart za 1,2. Frankfurt wygrywa z Wolfsburgiem 2,05. Hertha niespodziewanie ogra Leverkusen za 3,60. Lipsk Dortmund dwójka 2,70. Hoffenheim Mainz dwójeczka 3,0. Schalke przegrywa u siebie z Bochum za 3,55. Remis Köln z Unionem za 3,35 i Freiburg ogrywa Borussię Mönchengladbach za 2,20. Standardy z Niemiec to obie strzelą w meczach Frankfurtu z Wolfsburgiem, Herthy z Leverkusen i Lipska z Dortmundem do wyjęcia 351. Na drugim kuponiku mamy Frankfurt z podpórką, overek bramkowy w meczach Herthy z Bayerem Leverkusen i Köln z Unionem do wyjęcia 368. A Royal z Niemiec to handicap 1,5 na korzyść Bayernu Monachium, do tego overek bramkowy w meczu Lipska z Borussią Dortmund i Werder Brema po całości 882 do wyjęcia z kuponu Royal z Niemiec. Liga Angielska. Na początek mecz Fulham-Chelsea na remisie 3,90. Bournemouth-Brighton dwójeczka 1,8. Leicester przegrywa u siebie z Aston Villą za 2,80. Liverpool pokonuje Wolverhampton za 1,3. Southampton Brentford na dwójeczce 2,95. Manchester City ogrywa Tottenham u siebie za 1,40. Arsenal wygrywa z Evertonem 1,35, a Newcastle pokonuje na wyjeździe West Ham 2,95. Crystal Palace Manchester United dwójeczka 2,15 i Leeds Nottingham Forest 1 1,8. Dwa standardy z Anglii to Brighton Manchester United i West Ham Newcastle na overze 2,5, 710 do wyjęcia. Na drugi mamy overek Chelsea Fulham poniżej 3,5 bramki w meczu Liverpool Wolverhampton i overek 2,5 Everton z Arsenalem, znaczy Arsenal z Evertonem do wyjęcia 451. A Royal z Anglii to wygrana Arsenalu, obie strzelą w meczu Leicester Aston Villa i Manchester City Tottenham na overze 2,5 do wyjęcia 820. Liga Hiszpańska to Girona Valladolid na remisie 3,30.
Vallecano przegrywał siebie z Walencją za 2,90, Espanyol Sevilla 1 2,80, Cadiz przegrywał u siebie z Barceloną 1,25, Atletico Madryt remisuje z Celtą Vigo 3,85, Real Madryt pokonuje Mallorca 1-3, chociaż bez Benzemy może być ciężko. Elche Bilbao 2 2-0, Getafe Sociedad 2 2,15, Betis przegrywał u siebie z Villarreal 2,50, a Almeria remisuje z Osasuną za 3,20. Dwa standardy z Hiszpanii to Espanyol z Sevillą na overze 1,5, over 1,5 również meczu Getafe Sociedad i overek 2,5 Cadiz Barcelona do wyjęcia 323. Na drugim standardzie mamy Sociedad po całości, Villarreal z podpóreczką i overek 1,5 w meczu Vallecano Valencia do wyjęcia 415. Na Royalu z Hiszpanii handicap Barcelony minus 1,5, Real Madryt po całości i Bilbao po całości do wyjęcia 1060. Dalej mamy już Ligę Włoską i tutaj Napoli wygrywa ze Spezią za 1-3. Inter ogrywa Torino 1,45, Milan na wyjeździe pokonuje Sampdorię 1,50, Atalanta ogrywa Cremonese za 1,35, Bologna Fiorentina 2 2,35, Lecce remisuje z Monzą za 3,45, Sassuolo przegrywa u siebie z Udinese za 2,55, Lazio ogrywa Veronę 1,65, Juventus wygrywa z Salernitaną 1,45, a Roma na wyjeździe pokonuje Empoli za 1,65. Dwa standardy z Włoch to Atalanta Cremonese na overze 2,5, taki sam over mamy meczów Sassuolo Udinese i Lazio Verona do wyjęcia 454. Na drugim kuponie Lazio Rzym, AS Roma i AC Milan do wyjęcia 427. Royals Włoch to Napoli po całości, Inter po całości, Juventus po całości. Do wyjęcia 682. Liga francuska na tapecie, a tu Lens wygrywa z Troyes za 1,55. Babkowy remis PSG z Brestem za 12,50. No PSG nie opłaca się uderzyć, bo tam jest kurs 1,05 chyba. Marsylia Lille na dwójce 3,55, Strasbourg Clermont remis 3,90, Ajaccio Nicea również remis 3,10 i również remis w meczu Angers Montpellier 3,45. Lorient ogrywa Nantes za 2,15, Toulouse Reims za 2,20, no i dwa remisy Rennes Auxerre za 4,50 i Monaco Lyon 3,60. Dwa standardy z Francji to obie strzelą w meczach Marsylia Lille, Rennes Auxerre i Monaco Lyon do wyjęcia 437. Na drugim mamy overy bramkowe, overek 1,5 w meczu Ajaccio Nicea i overki 2,5 Lens Troyes i Marsylia Lille do wyjęcia 415. Na Royalu z Francji mamy Lens po całości, Lorient po całości i Toulouse z podpórką Do wyjęcia 1072. No i na zakończenie Liga Holenderska, tu remis Volendam z Go Ahead Eagles za 3,50. Nijmegen przegrywa u siebie z Fortuną Sittard za 3,65. Ajax wygrywa z Heerenveen 1-2. Excelsior Emmen remis 3,40. Utrecht ulega u siebie Vitesse za 3,90. Remis Cambuur Leeuwarden z Groningen 3,50. PSV ogrywa RKC Waalwijk 1,20. Alkmaar Twente remis 3,40 i Feyenoord ogrywa Spartę Rotterdam za 1,30. Kuponiki standardowe z Holandii to handicap 1,5 na minusie Feyenoordu, taki sam handicap Ajaxu Amsterdam i overek do tego 2,5 w meczu Excelsior Emmen do wyjęcia 441. Na drugim wszędzie obie strzelą Cambuur Groningen, Volendam Go Ahead Eagles i NEC Nijmegen Fortuna Sittard do wyjęcia 396. A Royal z Holandii to Cambuur z Groningen na overze 2,5, takie same overy w meczu Twente Alkmaar i PSV RKC Waalwijk do wyjęcia 962. A na kuponie weekendu mamy Pogoń Szczecin z podpóreczką w meczu przeciwko Lechowi Poznań, Arsenal po całości w meczu z Evertonem i Napoli po całości w meczu ze Spezią. Do wyjęcia 2420 z kuponu weekendu. Liga Typera to mecze Pogoni Szczecin z Lechem Poznań, Manchester City, Tottenham, Ajax Heerenveen, PSG Brest, Sampdoria Milan, Cadiz Barcelona i Bayern Stuttgart. Każda odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do piątku do godziny 12 i tyle. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Top 3 to Poker, Bart i Paweł Luszczak. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Z piłki nożnej mamy standard i premium. A jak wiecie, w tym tygodniu zaczynamy NFL, naszą koronną dyscyplinę. I tutaj również grupki VIP-owskie. A zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Zapraszam również do wspierania kanału. Tutaj jest dostęp do specjalnych filmików tylko dla wspierających. Oczywiście upgrade kuponików z top lig europejskich tylko dla wspierających kanał. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.